Hej, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Maciasty i witam was w kolejnym materiale z oceniania waszych ekwipunków. Kochani, klasycznie to co mówię na samym początku, zapraszam na Discorda, jeżeli też chcecie wysłać link do swojego ekwipunku, bo jak widzicie, ja na pewno go ocenię, chyba że no po prostu profil będzie prywatny lub w ekwipunku nie będzie się nic znajdować. Także bez takiego już zbędnego przedłużania, o którym na pewno wiecie, a chcecie zobaczyć po prostu te ekwipunki, jeżeli w takowym materiale występujecie lub po prostu ciekawi was kto co ma, no to słuchajcie, dzisiaj zaczynamy od Diabello, który według Steama ma ponad dwa tysiące osiemset złotych w ekwipunku, jednakże to się dosyć mocno zmieniło, a raczej jedyne przedmioty, jakie tutaj są, to mamy kałaszka M cztery, U S P A, A W P, no i jeszcze tutaj te trzy pozostałe, tak naprawdę dwa pistolety i jedną broń. I niestety tak się prezentuje ten ekwipunek, w którym no za dużo nie ma względem tego, co było. Jeżeli chodzi o cenę, na pewno bym ocenił tutaj nisko, zapewne jakieś dwa na dziesięć, jednakże w tym wypadku powiedzmy, że no powstrzymam się od takowej oceny i przejdę dalej. I niestety słuchajcie, tak to będzie wyglądać, jeżeli ktoś nie będzie posiadać za bardzo, no, dużej ilości rzeczy w ekwipunku. Kolejny w teorii jest Zbigniew Wodecki, który ma dwa tysiące złotych w ekwipunku, tysiąc pięćset według Buffa, ekwipunek trzymany w kolorystyce czerwonej. Jednakże to, co ja się tutaj obawiam, to że większą część będą stanowić tutaj naklejki. sześćset złotych też tylko jest. I tak jak mi się też tutaj wydaje, ja sobie to szybko też przeklikam. I tak jak widzicie, tak naprawdę wszystko stanowi naklejki, więc tutaj również nie będę oceniać, no bo tak naprawdę nie ma czego. Natomiast już Bieldon posiada skiny, na które sobie, słuchajcie, dzisiaj zobaczymy. tysiąc czterysta złotych wpiszę, wszystko po trochu, na ekwipunek wydał około dwieście dwadzieścia złotych, trochę naklejki, trochę Keydrop i Hellcase oddawały i taki ekwipunek zbudował. tysiąc siedemdziesiąt sześć złotych, żeby być dokładnym, i mamy, słuchajcie, już tutaj ekwipunek z koską i jak widzę wieloma różnego rodzaju innymi przedmiotami, które wyglądają po prostu ładnie. Także słuchajcie, zaczniemy sobie od koski. Tak się prezentuje ten Survival Knife Boreal Forest, Field Tested zero trzy Flowcik trzydzieści, o tak powinienem powiedzieć, zero kropka trzy, o, o to mi chodziło. Prosty, zielony, koska też niedroga, bo niecałe trzysta złotych, słuchajcie, kosztuje na buffie. No i po prostu w ten oto sposób się prezentuje. Też jakoś bardzo zadrapana nie jest, więc też na pewno spoko koska, jeżeli nie chcemy za dużo wydawać. Patrzymy sobie dalej. Drugim najdroższym przedmiotem jest takowa A W P Neon Noir w stanie Minimal Wear, kałaszek Nightwish, bardzo są to ładne skinki. Ten Digielek Crimson Web mi nie siedzi, ale ogólnie Crimson Weby jako skin po prostu mi na niczym nie siedzą. Na rękawicach, nożach, jakichś skinach jak właśnie Digielek czy Z K, no mi to po prostu nie siedzi. M cztery Player dwa, ale również mam też drugą M cztery temu K U. W ogóle też jak patrzę, to w tym wypadku, a przynajmniej jak patrzę na te pierwsze no cztery pięć skinów, no to są to raczej takie jasne, neonowe do, do tych skinów barwy, ale jak patrzę dalej, to troszkę się już rozjeżdża, no ale tylko w takim niewielkim stopniu, więc też tak nie najgorzej. Galilek ładny, może po prostu ma te skiny, które mu się podobają. Mandy sama w sobie jest bardzo ładnym skinem. Commemoration, ja ogólnie skinów do Famasa nie lubię, więc Ale to jest jeden z takich nawet ładniejszych, no bo złoty się świeci. Dragonfire bardzo fajny, Purple D D Pad też prosty i ładny skinek, Nuclear Garden też fajny, no właściwie dużo fajnych skinków, które tutaj po prostu dobrze siedzą razem ze sobą jako mix, można powiedzieć, no bo jednej stricte kolorystyki raczej tutaj nie ma, jednakże ja też sam sobie jestem po prostu fanem raczej miksów różnego rodzaju, jeżeli chodzi o ekwipunki, a nie jakiegoś danego tematycznego. Także słuchajcie, tak mi się wydaje, że będzie prezentować się ten ekwipunek. Też widziałem jakieś naklejki po prostu na różnego rodzaju przedmiotach, proszę bardzo, tutaj pięć, na chociażby ósemce, tutaj jakaś naklejka. Właściwie do tych naklejek jest niewiele, bo na bodajże trzech czy czterech skinek. Jednakże tak się, słuchajcie, prezentuje ten ekwipunek i jest to pierwszy ekwipunek, który mogę dzisiaj, słuchajcie, sobie ocenić. Jeżeli chodzi o cenę tego ekwipunku, to wydaje mi się, że klasycznie zaczniemy od bezpiecznego środka, czyli oceny pięć na dziesięć. Bardzo fajne skinki, bo tak naprawdę miksik, czyli coś, co ja bym szedł przyszłościowo, co bym zmieniał to ewentualnie kosem, albo dodawał jakieś też tanie rękawice, które też by siedziały po prostu stricte pod koskę, no ale poza tym naprawdę całkiem spoczko ekwipunek. Kolejny jest Astolfo, jednakże jak on pisze, bardzo duża część jest pod inwestycje, na około siedemset osiemset złotych we wszystko włożył. Jeśli chodzi o skiny, buduje ekwipunek w stylu japońskim oraz manga anime, bo straszny z niego whip. Na bieżąco wchodzi coraz więcej tego typu skinów do C S a w nowych skrzynkach, co bardzo go cieszy. No, jeżeli mam być szczery, nawet jeżeli chodzi o takie skiny mango animkowskie, to powiem szczerze, że są to ogólnie bardzo ładne skórki, jakby nie patrzeć. Tak jak ja jakoś nie jestem fanem anime, bo nie oglądam, ani po prostu nie siedzę w tym temacie, to uważam, że jak są różnego rodzaju skiny, jak chociażby na przykład taki Famas, Kis-, Famas, taki Obrzyn Kislow, czy na przykład M cztery T M K U, to są po prostu do-, dobre i ładne skórki, co prawda są lepsze w niektórych wypadkach, ale nie można powiedzieć, że są to złe. Jednakże sobie zobaczymy, co tutaj się znajduje. I obawiam się, że znajduje się tutaj to już jakiś tutaj M cztery, dobrze, zobaczmy sobie po kolei. Najdroższym jest fabrycznie nowy Kumiho Dragon, co ciekawe. Stówę kosztuje, no to na pewno można by zaoszczędzić około sześćdziesiąt złotych, zapewne schodząc do stanu Field Tested, który jakoś bardzo się nie różni. Sobex Bite bardzo ładna, nowa właściwie, e, tak jak mówiłem, Kislow, Mount Fuji, Scarab Rush, w ogóle w wysokim floacie. Ciekawe jak to wygląda, w sumie sobie zobaczę tutaj w grze. On jest, no jest jakoś gdzieś tam zadrapany, przetarty, obdrapany, niestety. Crimson Tsunami, fajny Galilek, jak wiecie lub nie, on może mieć tysiąc różnych takich patternów. Tutaj Umbrella Rabbit, idziemy dalej. pięć siedem, czy to jest pół... Nie, nie jest to ten słynny pattern, no zobaczymy sobie, nie, z tyłu też nic nie ma, więc też go, słuchajcie, wam nie pokażę. Stety lub niestety. Uspik, Mac dziesięć, Mad Case, no są to skiny z kolekcji Anubisa, jednakże czy one się wpasowują jakoś bardzo w tematykę anime? Nie powiedziałbym szczerze. No i tak jak mówił, różnego rodzaju inwestycje, kapsułki, nie kapsułki, naklejki, drop z openingów, Anubis Collection. Jeżeli mam być szczery, no to nie jest to ekwipunek taki, jak było to opisane, przynajmniej nie w pełni. Tak jak na przykład tutaj Allure jest na pewno, można by według mnie podpiąć przynajmniej pod ten taki anime mangowy japoński ekwipunek.
Tak na przykład tego bym nie podpiął, tego bym nie podpiął, tego też nie. Jest to ładny skin, ale bym nie podpiął. Mount Fuji na pewno, Crimson Tsunami też, Kumiho Dragona, no na upartego też bym podpiął, czy Kislowa na pewno. Jednakże tak to tutaj brakuje mi pojedynczych właśnie, wydaje mi się, skinów, które by po prostu mogły do tego wszystkiego przemawiać troszkę lepiej. Więc jeżeli chodzi o cenę tego ekwipunku, nie chcę być tutaj niemiły, ale stawię ocenę trzy siedemdziesiąt pięć na dziesięć, zwłaszcza że no, według mnie do broni takich jak shotguny czy digielek w stanie fabrycznie nowym, no są to drogie, jak widzicie zresztą skiny. Można by je sprzedać, wziąć trochę gorsze stany, które właściwie nie sprawiałyby, że skin wyglądałby gorzej, a dodać sobie to wszystko na przykład do jakiejś M cztery, do jakiegoś kałaszka. Właśnie kałacha tutaj chyba nie było, czy mi się wydaje. A K czterdzieści siedem, no nie ma kałacha, tak raczej jestem już tutaj pewny. Więc no na pewno ta ocena, słuchajcie, zostanie, no ja bym, mówię, po prostu pozamieniał niektóre przedmioty. I jeżeli faktycznie ma być tutaj ten ekwipunek taki japońsko-anime, no to w to bym stricte poszedł. Sfera jest kolejnym z ekwipunkiem za siedemset złotych. Skiny, które mu się podobają, a poza tym ma zamiar kupić Uspa Kill Confirmeda i Kałacha Neon Ridera. No jak już widzę, no to chyba do tego nie doszło. Czy mamy właściwie jakiegoś uspa? Jaki tutaj jest usp? Nie ma właściwie żadnego uspa, co ciekawe. Zacznijmy sobie jednak od samego początku, czyli od A W P Neon Noir. Jest A W P z czterema naklejeczkami Simpla, okej. M cztery Player dwa, mamy Ocean Drive'a. I tutaj już mamy na przykład ciekawe naklejki. Nie lubię tego digielka, bo jak widzimy często lubi być on obdrapany, chociaż jest to stan well worn. Jednakże tak się prezentuje. Szkoda, że ta naklejka Flow, która jest no najdroższa, bo pięć dych kosztuje, jest w najgorszym miejscu, którego no po prostu ciężko będzie zobaczyć. Jednakże mamy Nightwishowego też w stanie well worn. Tutaj well worn, tutaj well worn. Dużo jest tych stanów well worn, także później obawiam się, że może być problem z ich sprzedaniem i co ciekawe, często też stan well worn jest droższy niż stan field tested, no i oczywiście dodatkowo wygląda gorzej, to tak mogę tutaj tylko, tylko po prostu wspomnieć. Mimo wszystko jednak, jeżeli mam patrzeć na stricte skina, to skiny są na pewno ładne, tak jak mówiłem, brakuje mi tego uspa i to, co mnie bardzo irytuje, to <laughs> właśnie te stany well worn. Naprawdę nie ma nic gorszego według mnie niż stan well worn. To jest bardzo fajny Souvenir Pink D D Pad. Fajny w sumie gloczek, ten mi się podoba. Fajnie fitują tutaj, słuchajcie, naklejeczki. No, ale tak jak mówiłem, boli mnie po prostu stan well worn jako po prostu entuzjasty skinów, bo wiem, że później sprzedanie czegoś takiego graniczy właściwie z cudem. Jednakże słuchajcie, tak prezentuje się ten ekwipunek. No jeżeli mam oceniać ten ekwipunek, no tutaj już mamy znacznie większą ilość przedmiotów. Jednakże no bardzo zastanawia mnie ten, te, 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 zastanawiają mnie po prostu te stany well worn. Jednakże za tego gloczka dam tutaj ocenę, słuchajcie, cztery dwadzieścia pięć na dziesięć i przejdę po prostu dalej. Ancient Predator miał być kolejny z ekwipunkiem za stówkę, jednakże ekwipunek wynosi trzy złote.
I tak jak mamy jakieś skiny, jest to dosyć czyste eq, jakby nie patrzeć, bo tylko tak naprawdę trzy rzędy przedmiotów. Tak, no niedużo jest tutaj do oceny, bo nie mamy uspa, nie mamy Glocka, kałaszka, M cztery, a jednak są to bronie, z którymi chyba no gra się po prostu, no najczęściej chyba, nie? Więc tutaj za pozwoleniem po prostu skipnę ocenę. O, i na przykład taki dev jest przykładem, że można mieć ekwipunek za czterysta złotych, posiadać fajne skiny i posiadać niewiele rzeczy w ekwipunku tak naprawdę. Co ciekawe, jest tutaj storage unit z zapewne śmieciami, które pewnie można by sprzedać i sobie na przykład dokupić. Już tutaj widzę A W P, czy chociażby U S P A. A nie, dobrze, przepraszam, jest P dwa tysiące, dobrze. Posortujmy sobie od najdroższych, żebym się nie pomylił. I słuchajcie, zobaczymy sobie, jak prezentuje się ta Nawaja Ultrafiolet, stan Field Tested w grze. No ona gdzieś tam może leczko, letko, leczko, letko zadrapana jest, jednakże jest to Nawaja, jest to nóż za dwieście osiemdziesiąt złotych. I tak jak, e, był nóż, tam na początku sprawdzaliśmy Boreal Forest, to był bodajże Nomad, on kosztował dwadzieścia złotych więcej, to jest to chyba według mnie lepszy nóż, w sensie ten, tamten Nomad niż ta Nawaja. To tak mogę tylko tutaj rzucić, tak, tak swobodnie. Jednakże jest to kostka, zresztą druga w tym materiale, więc na pewno za to też będziemy mieć jakieś plusy. Chromatic Aberration, kolejny skin, bardzo fajny, zresztą on na Buffie Gucci kosztuje obecnie no dwadzieścia trzy złote, ale tak mniej więcej za dwadzieścia jeden jeszcze z tydzień temu dwa dało się go wyrwać, tam dwadzieścia złotych, więc właściwie całkiem styl, z racji na to, że jest to naprawdę bardzo fajna A W P, która no kosztuje no po prostu niewiele. Taka M cztery, Evil Daimyo z naklejką T S M, kałaszek Strajcik, na pewno nie mój ulubiony, wysoki też on ma, słuchajcie, flowcik, P dwa tysiące Handgun, G-, Digielek Oxide Blaze, High Beam, u, on jest ciekawy taki High Beamek, zobaczmy sobie tego Glocka, tak się prezentuje w grze. Są to naklejki w ogóle, słuchajcie, holo, jednakże ten efekt holo, tak jak to się mówi, ni w pipę, ni w oko. Jakby naklejki Paint według mnie są po prostu ładne, wyglądają po prostu dobrze. I sam Glock High Beam też jest całkiem spoko skinkiem. I tak słuchajcie, prezentuje ten ekwipunek. Chciałbym powiedzieć, że czegoś mi brakuje, ale jak tak patrzę, to właściwie no niewielu mi tutaj rzeczy brakuje. Ewentualnie może jakiegoś Teka, pięć siedem, ale to na upartego, bo już widzę, że jest P dwieście pięćdziesiąt, więc to może po prostu tutaj, e, Dev woli grać stricte z P dwieście pięćdziesiąt, bo jest na przykład tańsza, lepsza, whatever. Słuchajcie, jeżeli chodzi o cenę tego ekwipunku, no to tutaj już ten ekwipunek mi się podoba. Zostawię cenę sześć na dziesięć, bo według mnie jeden z ładniejszych ekwipunków, prosty, naklejki są na każdej tak naprawdę broni. Glock jest dosyć ciekawy, jest koska, więc na razie zostawię taką cenę. sześć na dziesięć i przejdę dalej. Następny jest klap z ekwipunkiem za dwa czterysta, ekwipunek w kolorze czerwonym, fajne kombo kosy i rękawic oraz kilka craftów, między innymi do M cztery, kałaszka pięć siedem, posiada też inwestycje na przykład Copenhagen Flames, no zresztą już tutaj widzę te Kopenhagi. Sortujemy sobie i u, dobra, to będzie na pewno fajne połączenie. Tak się prezentuje, słuchajcie, Crimson Web na Survival Knife'ie w stanie Battle Scarred, no więc właściwie widzimy, że jest on obdrapany, ale co prawda ma, słuchajcie, on też e, webbing.
Nie wiem, czy one teraz jakoś dużo overpaya dają, na pewno jak są trzy, to dają jedną, nie jestem pewny. Na drugiej stronie są, jak widzę tutaj, dwa i to oczywiście jest w połączeniu z needle pointami, broken fangami. Takie, słuchajcie, combo kosztuje mniej więcej, jak tutaj też tak patrzę teraz, siedemset trzydzieści czterdzieści złotych na buffie i jest to całkiem solidny combo, chociaż jeżeli mam być szczery, chyba poszedłbym w jakiegoś Guta Dopplera, który jest po prostu troszkę tańszy, bo chyba sześćset siedemset złotych stricte kosztuje, ale no ma po prostu już wykończenie Doppler, ale to są tylko moje gusta. No bo z drugiej strony mamy tutaj, jak widzimy, czerwony ekwipunek, więc tutaj rękawice na przykład mogą po prostu bardziej siedzieć niż sam taki gut. Patrzymy sobie dalej. A W P Wildfire z klasycznym tak naprawdę craftem, czyli naklejeczką Battlescarred Holo, zapewne na skopie, więc to się na pewno szanuje. Cyreksik też z jedną naklejeczką. Tutaj mamy Mixika, Embersika, sobie go możemy, słuchajcie, zobaczyć. Embers jest właściwie takim skinem, który nie potrzebuje mieć tak naprawdę naklejek, ale jak się jakieś fajne dobierze, to może to wszystko spoko wyglądać. No ja bym chyba, jakbym miał budżet, to bym wszędzie nakleił te Battlescarred Holo, bo one są po prostu ładne i, i, i ciekawe tak naprawdę. Patrzymy sobie dalej. Digielek Kodzik Red Based, M cztery Evil Daimyo, która ma naklejki dwie foliowane. W StatTraku i w stanie fabrycznie nowym. Tak się, słuchajcie, prezentuje. Szkoda, że nie w najlepszym miejscu są te naklejki, ale na to za bardzo, słuchajcie, wydaje mi się, narzekać nie można. Do tego mamy hemoglobiny, Uspika, takowego skinka do M P dziewięć, Muertos, no to klasyk, Cyreksik też bardzo ładny, Isaac też według mnie jeden z fajniejszych, też taki prosty, ładny tak naprawdę tutaj tek. E, te Copenhagen Flames ma co prawda trzy, jednakże jest to, słuchajcie, całkiem pokaźny, bo jest to ze sto pięć złotych, jak tutaj patrzę, według cen z Buffa, tak, trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto pięć, no to tak. Mam też, słuchajcie, w ogóle jedną naklejkę Furii, co ciekawe. Parę innych skinków też widziałem tutaj Agenta U, też który ma w ogóle, słuchajcie, patche, więc to też na plus na pewno. E, Urban Hazarda, Candy Apple, no ładny ten ekwipunek, czerwony, tysiąc pięćset złotych, więc całkiem budżetowo, ale jak widzicie, możemy zrobić naprawdę bardzo ładny tutaj ekwipunek. W przyszłości co bym zmieniał, to może kosę, rękawice, kałacha na, nie wiem, Bloodsporta, jednak są to no już wyższe wydatki, więc to jakoś bardzo się tutaj też nie pali do tego, bo po prostu jest to ładny ekwipunek i w tym wypadku zostawię ocenę siedem na dziesięć i takie mocne siedem na dziesięć zostawię, bo jest to według mnie póki co najładniejszy ekwipunek na dzisiaj. Przedostatnią osobą na dzisiaj będzie Al Owairan Enjoyer z ekwipunkiem za około tysiąc trzysta złotych, kombo noży rękawic, parę ciekawych craftów, wysokich floatów, często zmienia skiny, więc nie wie, co tam się znajdzie, jak już będę oceniać. No, jak tutaj patrzę, jak oceniam, kwota jest, powiedziałbym, dramatycznie trzy razy mniejsza, jednakże to oczywiście nie jest prawda, bardziej dwukrotnie. Nie mamy też kombo noża oraz rękawic, jednakże mamy po prostu nożyk Blue Steel Gut Knife, słuchajcie, który prezentuje się w grze w ten oto sposób. Blue Steel swoją drogą w C S dwa wyglądają naprawdę według mnie dobrze. W tym wypadku Field Tested to jest float i na upartego, jeżeli chcieć, jest to faktycznie teraz niebieski skin, którym jak chcemy mieć na przykład jakiegoś budżetowego, ciemniejszego powiedzmy Dopplera, to jakby przymrużyć oko, to według mnie można by nawet, słuchajcie, go podpiąć pod to wszystko.
Patrzymy sobie dalej i uuu, widzę Glocka Grindera. pięćset osiemdziesiąt jeden float, więc nie jest to na pewno pattern, więc jest to na pewno najlepszy czarny gloczek. Jednakże na boku ma dosyć całkiem fajną ilość tego czarnego, mamy zielonego też tipa, no u góry jest troszeczkę do czego się przyczepić, czyli te takie ślady opon, jak to lubi się śmiać. Jednakże tak się prezentuje Grinder, najlepszy Glock na świecie, więc na pewno nie mam na co narzekać. Aquamarine Revenge z czterema naklejkami Fnatic Holo Field Tested. Tak się, słuchajcie, prezentuje ten krawcik i jest on według mnie ok. Jest on ok, nie jest jakiś wybitny, mm, bo w niektó-, ta, bo tam gdzie jest po prostu ten taki żółto-pomarańczowo, taki nawet i czerwony, to naklejka ta fajnie wygląda, jednak na przykład na tym czarnym i zielonym już trochę gorzej, plus sam fakt, że ta naklejka z jakiegoś dziwnego, w jakiś dziwny sposób przychodzi czasem w biały, czasem czarny, co po prostu trochę się według mnie kłóci z tym wszystkim, no ale po prostu taka akurat w tym wypadku magia tych Paryżów, jednakże skin ok, krawcik ok według mnie. Mamy też takowego Decimatora, też z czterema naklejkami Skill Surfer, który po prostu wygląda ładnie. W ogóle co ciekawe, jest to stan Field Tested i tak jak już mówiłem wcześniej, decimatory, nie wiem co się z nimi stało, ale wyglądają okropnie w C S dwa, są po prostu mega ciemne. Jakoś mnie to po prostu kuje. Nieważne jaki stan, nieważne jaki float, i tak są, słuchajcie, ciemne. No i mamy takowego teka Re-Entries. Uuu, ale fajny tek. Fajny, fajny, plus, plus jeden, plus jeden. Dalej mamy, słuchajcie, Duality, tutaj nie będziemy oglądać. Takowy Guardian, miksik naklejeczek starych. Nie podobają mi się klucz na Poka, że Kolonia dwa tysiące piętnaście, przepraszam, ale klucz na Poka też mi się nie podoba. Tak się jednak prezentuje, słuchajcie, ten, ten uspik. Mamy Scouta, klasycznie z Aramarami, Ghost Crusadera, którego w ogóle nie wiem czemu, ale kojarzę tego crafta, bo przynajmniej takiego, wiecie, mi-, miksika można by powiedzieć. E, mamy takowego Forest Knighta, który co jest najtańszy, Gotrade jest najdroższy. Mamy Knighta w wysokim floacie, Irritation Hazard z naklejeczkami z Krakowa. Całkiem ciekawy Max siedem, zobaczymy sobie go w grze, bo ma naklejki, słuchajcie, z P G L-a, czyli te droższe naklejki, które według mnie są jednymi z fajniejszych złotych naklejek, no i są też z czasów, kiedy te złote naklejki faktycznie i suweniry miały sens, bo teraz obecnie no suweniry nie są w żaden sposób unikalne, nie są w żaden sposób ciekawe, są po prostu nudne, no bo te naklejki tak naprawdę nic nie dają. Już lepiej sobie nakleić jakąkolwiek inną naklejkę, nawet zwykłą, a będzie to po prostu wyglądać znacznie lepiej. No i słuchajcie, tak prezentuje się ten ekwipunek, tylko albo aż pięćset sześćdziesiąt dwa złote, jednakże ekwipunek naprawdę według mnie ładny, zwłaszcza z tymi craftami, które w niektórych przypadkach są naprawdę bardzo fajne, tak mi się chyba najbardziej podobał. E, Decimator był spoko, Kałaszek też był mimo wszystko spoko i tak jak spodziewałem się więcej, tak zostałem mimo wszystko tutaj pozytywnie zaskoczony, pozytywnie mi zostało tutaj wszystko, słuchajcie, przedstawione, więc jeżeli chodzi o cenę tego ekwipunku, zostawię tutaj, wydaje mi się, sześć i pół na dziesięć. I ostatni, moi drodzy, na dzisiaj będzie Nexol z ekwipunkiem za trzy tysiące dwieście według Buffa. Skiny głównie kupował, jakie mu się podobają, szukał zawsze z ciekawymi naklejkami, ale już skompletował te, z którymi gra, to doszedł do wniosku, że uzupełni wszystkie broni i zaczął kupować skiny czerwone do Tero i niebieskie dla C T. Dobrze, zobaczmy sobie to i tak, słuchajcie, prezentuje się pierwsza strona. I już tutaj mogę powiedzieć, że raczej chyba przeszedł w ekwipunek taki bardziej różowo-neonowy, bym powiedział. Talon Slaughter, który jest tak naprawdę Dopplerem Ruby. Bardzo ciekawie.
I to, co mi się podoba w tym wypadku, to że jest to różowe E Q. Czy to jest minimal wear? Oh my god, to jest minimal wear. Nie, właśnie tak zobaczyłem, że są tutaj rysy. Znaczy, ta-, talon jest ładny, sam sobie nożyk też nie ma za dużej ilości tych obdrapań, jednakże no, dla mojego oka to po prostu na początku się rzuciło po prostu w oczy. To, co ja chciałem powiedzieć, to że slotery do takowego różowatego ekwipunku się wpasowują całkiem fajnie, jednakże już rękawiczek, jeżeli chcemy do niej dobrać, to tak naprawdę wajsy wyglądają to sensownie tylko, bo jakieś tańsze to po prostu no, nie siedzą według mnie. Są po prostu albo za czerwone, albo za fioletowe i taki mam z nim problem. Także ten talon Slaughter bardzo ładny. Patrzymy sobie dalej, zobaczymy sobie takową Mech Industries, o, chyba sobie pozwolę skipnąć. Neon Noir różowo oczywiście, Neon Revolution, no zobaczymy sobie z tym craftem, jednakże Neon Revolution najgorszy <laughs> kołak, jaki istnieje, naprawdę bardzo nudny. Powiem szczerze, jeżeli miałbym tutaj wybierać, to sprzedałbym może co nieco i na przykład wybrał Neon Ridera, który może jest taki fioletowo-różowy niż różowy, ale według mnie pasowałby tutaj troszkę lepiej, ale no kurde, z drugiej strony Neon Revolution jest po prostu różowy stricte, nie? Tak można powiedzieć. Neon Noir, cieka-, ciekawy craft, zobaczymy sobie. Yy, nie wiem, ma on sobie coś, co sprawia, że jest to ciekawy craft, ale nie wiem, czy mi się podoba, ciężko mi to po prostu powiedzieć. Patrzymy sobie dalej, bardzo ładny gloczek, digielek, no klasycznie oczywiście diskotek, o, ponownie naklejki holo na Uspiku, o, Fnatic ponownie, w ogóle nie wiem, czy w poprzednim wypadku też nie był dokładnie ten sam skin, tylko z czterema naklejkami. Fioletowe, fioletowe, naklejki też fioletowe, fioletowo-różowe to wszystko. W ogóle tak mi się wydaje, spójrzmy, dwa trzysta, tak ekwipunek dwa sześćset, no to w większym stopniu zdecydowanie takim mocnym, no to tutaj jednak e, talonik robi tak naprawdę większą część ekwipunku. No i moi drodzy, zapewne tak się prezentuje ten ekwipunek, dokładnie tak. Jeżeli chodzi o cenę tego ostatniego ekwipunku na dzisiaj, to wydaje mi się, że mogę też zostawić ocenę siedem na dziesięć, bo też jest to stricte tematyczny ekwipunek w kolorze tutaj w tym wypadku takim różowo-fioletowatym i jest to po prostu no ładne połączenie, zwłaszcza że ostatnim czasem robiłem i różowy, i fioletowy, więc obecnie jestem na fali tego, powiedzmy, koloru. Także taka ocena, moi drodzy, dziękuję wszystkim za oglądanie, dzięki, że podsyłacie, to słuchajcie ekwipunki, jeżeli ktoś tutaj dotrwał do tego momentu. Pamiętajcie też, że jeżeli chcecie wystąpić w takim materiale, wyślijcie na Discordzie link do takiego ekwipunku, a ja go na pewno, słuchajcie, ocenię. A teraz dziękuję za uwagę, byłem Maciasty i trzymajcie się, moi drodzy, cześć!